Pogoda absolutnie przepiękna. I postanowiłem po raz kolejny przejść się po wysypiskach, po śmietnikach w Warszawie, niedaleko ulic Klaudyny Gwiaździsta i zobaczymy, co dzisiaj znajdę. Co dzisiaj znajdę. Filmik ostatni przyjął się bardzo dobrze, kilkanaście tysięcy wyświetleń, także wiem, że ten temat wiele osób bardzo ciekawi. Także co, lecimy i widzimy się przy pierwszym wysypisku. Zobaczcie, praktycznie tylko materac, ale wystarczy wyprać, w dobrym stanie byłby. Jakieś panele, kawałki półek, ale co ciekawe, teraz mamy piątek, a w czwartek są sprzątane wszystkie tego typu miejsca. Dlatego wszystkie te rzeczy, które dzisiaj zobaczycie, mają maksymalnie jeden dzień. Także zobaczcie, jeden dzień, a w zasadzie może to być kilka godzin, nie? Dobra, lecimy dalej. Miejsce numer 2, tak zwane magiczne, czyli przy blokach takie pozamykane. Sosnowa komoda, bardzo fajna szafeczka, wanna, dwa kible, parę cegieł, nic ciekawego i zamknięte, także lecimy dalej. Ale dzisiaj wieje, zobaczę od razu, jak GoPro się sprawuje. Kolejne miejsce, umywalka, kibel, nic ciekawego i już rozwalona lodówka, także też nic ciekawego. Kolejne osiedlowe takie, wiecie, wysypisko, tym razem otwarte. No co mamy? Kibli to zawsze jest multum. Tu jakiś ewidentnie remont łazienki, stary taki telewizor, gaśnica i monitor. Monitor EIZO do komputera. Możliwe, że działa, bo często ludzie wywalają takie rzeczy, które działają. No i poza tym nic więcej, także lecimy dalej. No te kible prześladują dzisiaj nawet tutaj po drodze. Dobra, następne miejsce zaraz będzie. No i zobaczcie, praktycznie od wczoraj, no bo wczoraj były zabierane i już jest praktycznie zapełnione na full. Jakiś zderzak samochodowy, materac stary, trochę ubrań. Też nic ciekawego, lecimy dalej. A teraz będą pierwsze ujęcia na moim kanale w 4K w 60 klatkach. Zobaczymy, jak jakość. Akurat jestem u rodziców, także przez Wi-Fi będę mógł przesłać, bo tego typu pliki niesamowicie dużo ważą. No i tu zobaczcie, nie dość, że kontener od razu zapełniony różnymi pierdołami, ale no od wczoraj sporo rzeczy. Sporo rzeczy. Co od razu widzę? Od razu widzę dębowe krzesło, stary fotel skórzany, też wystarczy wymyć, przeszlifować, polakierować. Tam jakiś, widzicie, coś a la barek, też dębowy, piękny stan. Inne meble, jakieś szyby. O, a tutaj na przykład sosnowe. Co to jest? Co to jest sosnowego? Taka jakaś, kurde, skrzynia. Fajna, bardzo fajna. Na działkę komuś mogłoby się przydać. I na przykład tutaj jeszcze taki No to jest chyba sosna. Sosnowa, taka listewka. Także zobaczcie, ile normalnie rzeczy w ciągu jednego dnia przybyło. To nic ciekawego, lecę dalej. Oczywiście filmów w 4K nie będę nagrywał na co dzień, bo mój internet by nie wyrobił, bo pliki 10-minutowe mają po 10 giga mniej więcej. No ale jak jestem u rodziców i mogę skorzystać z Wi-Fi, no to wtedy po prostu to będzie w sumie pierwszy taki testowy odcinek. Zobaczymy, ile się przesyła i jak jakość. Sam się mega cieszę i napiszcie proszę w komentarzach, jak wam się podoba ta jakość. A tutaj przy okazji przechodzę moje stare gimnazjum imienia generała Stanisława Maczka i zaraz kolejne miejsce do sprawdzenia. Kolejne miejsce. No i co? No jestem w szoku po prostu, ile rzeczy w ciągu jednego dnia przybywa. Półki, jakieś dziadostwa, materac. Też nic ciekawego. Lecimy dalej. Kolejne miejsce. Stare jakieś, w sumie to takie okno chyba, no, wielkie okno. I tutaj coś od wersalki chyba. I stare krzesło rozwalone. Ciekawi mnie strasznie, jaka będzie jakość w tym 4K. Napiszcie w komentarzach. Kolejne miejsce, hulajnoga nie jest wyrzucona. Parę szuflad w dobrym stanie, prowadniczki można sobie odkręcić albo wykorzystać. Jakaś deska, nic ciekawego. Idę teraz do Pepco, bo tata ma dzisiaj imieniny i muszę mu coś kupić. Tu mnie ciekawi, już jestem przy Pepco, czy ktoś żyje w tym kamperze, czy nie. Dobra, w Pepco kupiłem tacie dwie koszulki. Idę jeszcze po coś dobrego do Carrefoura. Iga Team. Idę na ostatnie dwa miejsca, ale wiatr. I szybko magnes, bo skurcze mnie łapią ze zmęczenia. Kolejne miejsce i tym razem, jak widzicie, znowu same te MDF-y cholerne, jakieś szafeczki. No, jak ktoś ma maszynę, to może poprzycinać i coś z tego zrobić, ale no bo nie jest to wcale w złym stanie. Ktoś po prostu wymieniał sobie meble w kuchni czy tam w pokoju. No ale mnie coś takiego w ogóle nie interesuje. Ale wieje. Nie wiem, czy na GoPro będzie słychać. Kolejne miejsce i co? Jakieś listewki, brodzik, rozwalone lustro, trochę gruzu. Znowu nic ciekawego. Jest kolejne miejsce, ale już widzę z daleka, że nic z tego nie będzie. Nic ciekawego. No tutaj budowlany złom, ale można zawsze trochę na wiecie, do złomu takie profile czy coś. Rury można wymyć, wykorzystać.
A tutaj widzę, ktoś wykładzinę zrolował. Wiadomo, może być w kiepskim stanie, a może wystarczy wyczyścić i macie darmową wykładzinę, która kosztuje kilkanaście, kilkadziesiąt złotych za metr. Taki gumoleum, kurde. I gruz. Już prawie doszedłem do mieszkania. Jeszcze ostatnie miejsca. Płyta, karton gips. Zobaczcie, jakby komuś brakowało, no to nie wiem, 60 na 60. Takie dwie płyty. No i tutaj piękna, stara, sosnowa komoda, którą można odnowić. Jakieś elementy, jakaś półka, to już nic ciekawego. No ale tą komodę jakby przeszlifował, dorobił ładne uchwyty, jakieś zamki, no to ktoś, kto lubi takie rzeczy robić, no to jest piękna sprawa. Piękna sprawa, no. Już teraz takich nie robią mebli. A co to za piękny kamper tam w oddali stoi? Idziemy do Doblo, bo muszę z rzeczy, które tacie kupiłem, pozdejmować ceny. No i zrobię to po prostu przed wejściem do mieszkanka. Mam nadzieję, że się tata ucieszy. A tu jest szkoła podstawowa imienia generała Mariusza Zaruskiego i tutaj chodziłem do podstawówki. Piękne czasy, piękne czasy, zobaczcie. Tu jest podstawówka, a tu mój blok, także daleko nie miałem. A i tak byłem zawsze pół godziny przed początkiem zajęć. I też ostatnie miejsce. Co my tu mamy? Stół ze sklejki. Z nogami prawdopodobnie sosnowymi. A co w gabarytach? A w gabarytach cztery opony. Znowu płyty z karton gipsu. Nic ciekawego. A wszedłem do bloku i jest to, co wam kiedyś chyba powiedziałem, że ludzie zostawiają rzeczy na parapecie. Jakieś dla dzieciaków, jakieś tego. I zobaczcie, ile samochodzików. To dla poszukiwacza jest po prostu taki czad. Fajne, fajne samochodziki. Kurde. Chyba je wezmę i przekażę brodatemu zbirowi. To jest plan. Dla brodatego zbira pójdzie cała paczka. No i zobaczcie, jak wygląda cała kolekcja. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34 samochodziki i naprawdę przepiękne. Niektóre widać stare, unikatowe, niektóre Hot Wheelsy. Piękne, naprawdę. Proszę bardzo, taka jakaś terenówka. Tutaj moparów kilka, takich wiecie, stuningowanych autek. Jakieś takie w ogóle nietypowe, zabawkowe. Chicago Police. No naprawdę, jakiś taki mopar, taki. Tutaj też widać, że ktoś kolekcjonował, to nie są autka z przypadku, to jest cała kolekcja. Lamborghini, proszę bardzo, jakie piękne.
Także, no widzicie, taki wypad po śmietniskach, a na sam koniec taki traf. Także, no jak widzicie, w każdym miejscu można coś fajnego znaleźć. Fajnie, cieszę się, taki spacerek, wiecie, po osiedlu. Napiszcie w komentarzach, czy chcecie tego typu filmy, znaleziska ze śmietniska. Pod ostatnim filmem było dużo komentarzy, że chcecie tego typu odcinki. Także mówię, takie odcinki będą dość rzadko na moim kanale, ale zawsze jak jestem i jak jest okazja, no to mogę ponagrywać, co za problem. Jak widzieliście, dzień po tym, jak gabaryty wszystkie zostały zebrane, zobaczcie, ile już mebli, ile rzeczy zostaje wywalonych, nie? Także w Warszawie, jakby ktoś się tylko tym zajmował, moim zdaniem jeździć, zbierać, odnawiać, sprzedawać. Tyle w tym odcinku, wszystkiego dobrego, cześć!